Chodźcie. Mamusia tu jest. Chodźcie. Tak, mamusia. Trzyma mamusię. Trzyma mamusię. Już puszcza mamusię. Hej. Chodźcie. Ciekawe, gdybyśmy się oddalili stąd, to czy przybiegła.
Arą! Arą! One jeszcze tam dzieci słyszą. No chodźcie! Alpinuś! Amirka! Amira!
Idziemy.
Amira, pokaż pychola. Hej! Hej, słońce moje! Tak! No tak!
Chodź.
Arizona!
Aragon, chodź.
No chodź!
Nie jest tej ziemi. Chodźcie tu. Kogo mam? Kogo mam? Alpina, moja kochana. O, o. Hej. Chodź. Chodź do nas.